Cześć drodzy, witam na moim kanale. Dzisiaj chcę opowiedzieć o Ukraińcach, którzy przyjeżdżają do Polski, czyli jacy Ukraińcy przyjeżdżają do Polski. To, co myślę, opowiem wam, nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy zgadzacie się ze mną, czy nie. Pierwsza kategoria ludzi to tacy, którzy przyjeżdżają pracować. Te ludzie przyjeżdżają, ci ludzie przyjeżdżają e, ogólnie na e, niską pensję, ta praca jest ciężka, czyli e, na przykład sprzątanie jakieś, czy na fabryce coś tam przekładać, coś robić i ci ludzie, oni pracują nie osiem godzin, a chcą pracować więcej, dziesięć, dwanaście i więcej godzin, żeby więcej zarobić, bo oni nie mają, na przykład dużo ludzi przyjeżdżają, oni nie mają tutaj rodziny, rodzina tam na Ukrainie i oni chcą więcej zarobić, żeby coś odwieźć tam na Ukrainę i do swojej rodziny. Ci ludzie płacą podatek, to znaczy pracodawca płaci za tych, za tych ludzi podatek na każdego pracownika. To jest minimalnie, no ja nie wiem ile to jest, nieważne to jest, ale idzie podatek z tych ludzi, oni pracują, ale podatek idzie do budżetu państwa, tak? Co dobrego w tym? Dobrego w tym mi się wydaje, że ci ludzie pracują na takich, jak powiedzieć, małych stanowiskach, że pracują w tych miejscach, tak, gdzie nie chcą pracować Polacy. Tak, zdarzają się przypadki, kiedy Ukrainiec jakiś tam będzie już zajmować e, większe miejsce, tak, e, ale, ale e, jak powiedzieć, e, w częstości, nie, nie w częstości, a e, dobra, w większości to jakieś małe stanowiska, małe stanowiska, e, gdzie nie chcą pracować inni. No nie wiem, napiszcie, co sądzicie o tym w komentarzach, czy to jest prawda, czy nie, może ja się mylę.
Dalej, druga kategoria ludzi z mojego punktu widzenia to ludzie, którzy przyjechali podejmować tutaj, nie podejmować, a się uczyć, tak? Się uczyć, iść na studia i się uczyć. Jaka korzyść od nich? Oni płacą corocznie, tak, albo co pół roku kwotę. Na przykład mój przyjaciel jeden płaci dwa tysiące euro rocznie i uczy się na przykład trzy lata i to on oddaje, no ile to jest, sześć, sześć tysięcy, tak? I to wszystko idzie w budżet państwa. Na ile, na ile wiem, to Polacy nie płacą za swoje studia, studio, studia, a Ukraińcy płacą i płacą, tak, płacą, płacić, tak, płacą. Przepraszam, ja się uczę też języka. I co? I też jest jakaś korzyść, bo oni płacą. Dalej jest kategoria ludzi, uchodźców, tak, uchodźców z Ukrainy, którzy przyjeżdżają i no tak, ta kategoria może jest nie bardzo dobra, bo oni dostają coś od państwa, nie pensja, a taką pomoc niby. No, na ile wiem, to na długo te, ci uchodźcy nie zostają w Polsce, bo stąd ich szybciutko wyrzucają. I nie wiem, bo nie, nie ma dowodów, bo nie ma e, oficjalnie wojny na Ukrainie, czy no nie wiem dlaczego. Jest jeszcze, nie wiem, je, czy jest jakaś korzyść od tych e, Ukraińców, napiszcie. Jest jeszcze kategoria ludzi Polaków, Polaków, którzy mieszkają na Ukrainie, albo tych Ukraińców, którzy mają korzenie albo pochodzenie polskie. Oni mają kartę Polaka i przyjeżdżają niby też, żeby osiedlić się tutaj, w ojczyźnie swoich dziadków może.
Nie wiem, no myślę, że nie trzeba mówić, to jest dobrze tak dla Polski, że wracają um, dzie- jak powiedzieć, dzieci, nie dzieci. No ludzie wracają, niby Polaki, niby Polacy, przepraszam, wracają. Napiszcie, czy jest z tego jakaś korzyść. Dalej, są jeszcze osoby, którzy przyjeżdżają robić tutaj biznes. Na przykład też nie wiem jak, czy, czy wszystkie wizy, ale wiem, że na przykład gdy jedziesz na przykład robić, odkrywasz biznes wizę albo gościowa wiza, gościowa, tak? No nie wiem, jak to prawidłowo powiedzieć, kiedy jedzie osoba w gości, tak, do kogoś do Polski i wiza gościowa. I jeszcze te krótkotrwała taka wiza, ona kosztuje, kosztuje też trzydzieści pięć, mi się wydaje, euro i każda wiza to też pieniądze idą w budżet państwa. Co chciałem? Aha, kategoria ludzi, którzy przyjeżdżają tutaj robić biznes, oni też płacą podatki w, pan, w budżet państwa i żebyście wiedzieli, obcokrajowiec w Polsce nie może otworzyć firmę taką małą, prywatną, on może otworzyć tylko spółkę, a jeśli wiecie, w spółce dużo podatków. Jeden raz najpierw musisz zapłacić V A T dwadzieścia trzy procent na przykład, jeśli to jest usługa, dziewiętnaście procent podatek dochodowy i potem, żeby się roz, rozliczyć tak z współ, współwłaścicielami, nie, właściciela, z właścicielami firmy jeszcze trzeba zapłacić dziewiętnaście procent. To znaczy, wiecie, ile zostaje. Dużo, dużo idzie w budżet, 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 budżet państwa, tak? Budżet, budżet, nie wiem, napiszcie jak dobrze. A, no, taka kategoria ludzi. Oni też, ja nie myślę, że coś złego robią, myślę, że też kiedy jest biznes, wtedy rozwija się gospodarka, tak, i to jest dobrze. Napiszcie, nie wiem, swoje zdanie, ja tylko mówię to, co, co sądzę, nie? E, Tak, jeszcze, jeszcze jest kategoria ludzi, którzy przyjeżdżają zwiedzać po prostu Polskę i, i inne kraje. Oni też dużo pieniędzy tutaj zostawia, pozostawiają, tak, zostawiają, pozostawiają za, za sobą dużo pieniędzy. No. I jeszcze co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że każda osoba, ona wynajmuje mieszkanie i też te pieniądze idą do polskich właścicieli mieszkań, mieszkań, tak, do polskich właścicieli mieszkań i oni no coś, coś z tego mają. Mi się wydaje, że to dobrze jest. Dalej co jeszcze? Ukraińcy kupują e, stare auta, którzy już, które już nie, nikt nie chce kupować. E, na przykład auto już do wyrzucenia. My też kupowaliśmy e, te wszystkie samochody, którzy, które już do wyrzucenia, na przykład tam kilka tysięcy kosztuje i, i kupujesz, kupujesz ten samochód, potem trzeba ubezpieczenie zapłacić, przegląd, przeglądy naprawiać, przegląd nie możesz zrobić, bo dużo jest już w tym samochodzie starego, trzeba dużo wymieniać i no, coś takiego chciałem dzisiaj opowiedzieć. Napiszcie, nie wiem, myślę, że też może dużo jest czegoś, co się nie podoba wam. Napiszcie, będę, będę wiedział, co się nie podoba wam. Coś takiego na dzisiaj chciałem opowiedzieć. Dziękuję, że byliście ze mną. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie mój kanał lub dislajkujcie mój kanał, jeśli, to, jeśli ten filmik wam nie spodobał się, tak? I co jeszcze? Piszcie komentarze, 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 no komentarze. I do zobaczenia w następnych filmikach. Pozdrawiam wszystkich. Do widzenia. <laughs>